Witajcie kochani w kolejnym filmie z cyklu W przymierzalni. Tak, tak, moi drodzy. Będą to zakupy z jednego, głównie jednego sklepu, tak jak widzicie po tytule TkMaxx, i znajdzie się również jedna bluzka, koszula, zwał jak zwał, H&M. Więc oczywiście to będą rzeczy z wyprzedaży, z promocji. Nie wiem, czy też gdzieś jakaś będzie standardowa jedna cena. W każdym razie, moi drodzy, nie przedłużam. Was oczywiście zapraszam do oglądania. Tradycyjnie zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
Tak, moi drodzy, mam ogromną siatę właśnie z TK Maxxa i nie ukrywam, że naprawdę dużo fajnych takich perełek ostatnio wyszperałam, ale dobrze, żeby paragony, żeby nie przedłużać, już Wam pokazuję pierwszą rzecz. Może zaczniemy sobie, wiecie od czego, albo może inaczej. Ja wyjmę te rzeczy, żeby Wam nie szeleścić. No i chyba sobie zaczniemy od spodni. No i dobrze, moi drodzy, mamy pierwszą parę spodni. No, niby nic, ale powiem Wam, że ja bardzo lubię ten materiał, dlatego że on się świetnie układa. I zobaczcie, tutaj na dole mamy taki ściągacz, nie wiem, czy Wy zobaczycie. Ja postaram się, no Wam jakoś, nie wiem, jak ja Wam to nagram, żebyście zobaczyli, no bo jednak spodnie to spodnie, czarne, no to one mogą się gdzieś tam z tyłu zlewać. Natomiast myślę, że jak ja już sobie je założę, to zobaczycie, jak one przepięknie leżą. Fajne jest też to, że one z tyłu mają taką gumkę. Ja wzięłam sobie rozmiar M i to jest marka Farhi by Nicole Farhi? Nie wiem, pokażę Wam. Nie wiem, czy znacie tę markę. Ja powiem Wam szczerze, pierwszy raz się z nią spotkałam. O, to może tak jeszcze bardziej, o, więc jeżeli ją znacie, to dajcie mi znak, co o niej sądzicie. I teraz tak, pierwotna cena to 49,99, natomiast ja je kupiłam za 27 zł. Nie wiem, dlaczego tu pokazuję rozmiar L, ale to jest MK. Widzicie? No więc co?
Ja w nie wskakuję i zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że nie będą za duże. Kurczę. No ale nic, ja Wam zaraz pokażę, jak one wyglądają na mnie. No dobrze, kochani, założyłam te spodnie. Są mi troszkę duże, niestety, ale wiecie co, z drugiej strony to, tak jak powiedziałam, jak troszeczkę się najem czy coś, to nie będę miała takiego, wiecie, dyskomfortu, no, że to jakoś źle wygląda. W każdym razie, tutaj też mogę zawsze pasek założyć, z tym też nie będzie żadnego, myślę, problemu. Są genialne, powiem Wam. Bardzo lubię ten materiał, dlatego że on jest lejący i nawet nie zauważyłam, że tutaj, nie wiem, czy Wy będziecie widzieli z tej odległości, ale też jest taka fajna wstawka, co powoduje, że te spodnie nie są takie zwykłe, proste, tylko one naprawdę... Nie, nie zobaczycie pewnie tutaj. Nie. A może? No nie. W każdym razie powiem Wam, że jestem bardzo z nich zadowolona. Nie wiem, jak Wam się podobają. Moim zdaniem są świetne. No i przede wszystkim to, że one są leciutkie, one nie mają żadnej podszewki na dole, więc też będą się idealnie sprawdzały latem. No i uwielbiam kieszenie głębokie, takie, wiecie, kieszenie, których jak włożę ręce, to nie będę, wiecie, miała wypchanych po prostu tutaj tych kieszeni, tylko będzie to naprawdę fajnie, elegancko wyglądało. Moim zdaniem super. Także spodnie uważam za udane. Teraz ich nie będę zdejmowała, odetnę tylko te metki i bo jeszcze z tyłu też mam metkę. Też mam metkę, więc to wszystko poodcinam i zakładam po kolei bluzki. Bluzeczka, przepiękna, czarna bluzeczka. Ja Wam w jakimś moim vlogu mówiłam, że ostatnio robiłam sobie takie duże porządki w szafach. No i większość takich rzeczy klasycznych poddawałam albo powystawiałam na Vinted, albo po prostu już musiałam wyrzucić, bo one były, no nie były już takie ładne. Więc, a takich rzeczy u mnie teraz brakuje w szafie, więc stwierdziłam, że czas najwyższy na to, żeby uzupełnić tę moją garderobę. Ale dobrze, kochani, przechodzimy do kolejnej bluzeczki. Przepiękna, czarna bluzeczka. I ona ma, wiecie co, ona ma dwie strony. Dlatego, że tutaj, jak możecie zobaczyć, to jest taka bardzo, bardzo elegancka. Natomiast z tyłu ona ma taki jakby tył z bawełny. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Widzicie? O, może tak na przekroju Wam pokażę. O, tu na pewno zobaczycie, że są dwa różne gatunki materiałów. Z przodu jest przepiękna takie wykończenie. Z tyłu na zwykły guziczek zapinane, natomiast przód ma taki, o, z taką łezką. No, przepięknie po prostu to wygląda. Marka, której też nie znam, bo to jest marka Cartoon.
Poczekajcie, tak Wam pokażę. No jak wiecie, w TkMaxx jest naprawdę mnóstwo różnych ciekawych marek i rzeczy. I to chyba tak, to była cena regularna, czyli za nią zapłaciłam 74,90, rozmiar 38. Ja mam dość duży biust, więc ja muszę zawsze brać większe te bluzki czy koszule. I już Wam mówię, jak to wygląda, jeżeli chodzi o skład. Produkcja turecka. No niestety... Aha, no tak, w związku z tym, że to są dwa rodzaje materiału, to 100% wiskoza i 100% poliester. Przypuszczam, że wiskoza to jest ten taki właśnie przód, a tył będzie z poliestru, ale myślę, że przepięknie będzie to wyglądało. Długi rękaw, ja bardzo lubię długie rękawy, więc tutaj jak najbardziej. Tylko powiem Wam, że 75 zł to trochę, trochę dużo, ale potrzebowałam na szybko, więc stwierdziłam, że biorę, bo na pewno taką koszulę, bluzkę na pewno wynoszę i będzie to na pewno strzał w dziesiątkę, tym bardziej, że to jest taki materiał, który mi się nie będzie gniótł, czy pod marynarką, czy po prostu tak nawet, wiecie, bez marynarki, przepięknie ona będzie wyglądała. Ok, mamy bluzeczkę, tę czarną, naprawdę świetnie będzie podkreślała moją sylwetkę, no i też będzie bardzo ładnie wyglądała do różnych stylizacji, więc a nawet tak jak wiecie, bez żakietu, bez niczego, też myślę, że bardzo fajnie będzie tutaj na mnie leżała. I co jest też dla mnie ważne, to to, żeby taka bluzka, którą zakładam na siebie, żeby była właśnie elegancka, bo co innego, wiecie, jak zakładamy koszulę. Koszula to już sama w sobie jest elegancka, natomiast z tymi bluzkami to też bywa różnie. Ja muszę mieć takie bardziej eleganckie rzeczy do pracy, więc jak najbardziej ona wpisuje się w ten mój dress code, jeżeli chodzi o moją pracę. Super. I też jest bardzo leciutka, bardzo taka zwiewna. Mam mimo wszystko biały biustonosz i on nie prześwituje, także to jest świetna sprawa, że naprawdę cokolwiek założymy, jakikolwiek kolor, to też będzie fajnie wyglądało i nie będzie, no właśnie, nie będzie prześwitywała, a wiem, że nieraz po prostu z tym jest problem. Kolejna bluzko-koszula, bardziej bluzka. Zobaczcie, przepiękny motyw, to są takie jakby nakrapiane Kropki, ale one są takie niesymetryczne. Przepiękny, słuchajcie, tutaj jest ściągacz przy szyi. Ja, wiecie co, jestem chyba taka stara dusza. Ja uwielbiam takie właśnie rzeczy trochę nowoczesne, ale bardzo przeplatane z takim stylem, jakby to powiedzieć, nie wiem, jaki to można, do jakiego okresu można zaliczyć te stroje, ale takie właśnie gorsetowe, takie właśnie z wysokimi stójkami. No uwielbiam długie rękawy, odrobinka gdzieś tam koronki. No dla mnie to jest kobiecość, dla mnie to jest elegancja. No ja chyba nie w tych czasach się urodziłam, w których powinnam, tak Wam powiem. Dobrze, wracając do bluzeczki, zwykły, prosty rękaw i ona, powiem Wam szczerze, kosztowała też 75 zł. Rozmiar M, tu Wam pokażę. Rozmiar M i to jest marka, już Wam mówię, nie znam jej, powiem Wam szczerze, Cynthia Paul, Cynthia Rowley, Cynthia Rowley, New York. Cokolwiek by to nie oznaczała ta firma i ta marka. No co? To co? Wskakuje, co? I bluzeczka z przepiękną stójką. Bardzo, wiecie co, żałuję, że ona jest trochę luźna, ale myślę, że jakbym wzięła sobie mniejszy rozmiar, czyli S, a S-ki nie było, była tylko M-ka i L-ka, to wtedy ona byłaby bardziej, ta stójka, taka wiecie, przylegająca do szyi, ale mimo wszystko myślę, że też jest nawet, nawet. Powiem Wam, że ten materiał jest cudowny. Myślę, że on też się sprawdzi latem. Mam nadzieję oczywiście, bo wiecie, różnie z tymi rzeczami bywa. Aczkolwiek myślę, że to już jest w ogóle cała stylizacja. Mogę oczywiście do tego założyć jakiś żakiet, mogę na to jakiś sweterek założyć, zarzucić. Moim zdaniem super. Jak Wam się podoba? Lubicie w ogóle takie bluzeczki z takimi stójkami? Bo ja kocham. I ostatnia już rzecz, którą kupiłam właśnie w TkMaxx. Nie elegancka, tylko taka, wiecie, już pewnie do niejednego filmu ją wykorzystam po domu. Przepiękna, długa, taka mięsista sukienka. Sukienka z golfem. Przepiękny też taki kolor, to jest taka kawa z mlekiem troszkę. No, to jest plecionka, to jest przeplatana wełna biało, taka brązowa, no śliczna. Tutaj jest jedno jakieś takie małe rozcięcie, ale ona była na wyprzedaży, więc tak. I tutaj do tego mamy pasek.
W talii przeplatany i tutaj mamy z jednej strony taki dość spory rozporek. Już Wam mówię, jeżeli chodzi o skład. Tutaj mamy tak, 47% poliester, 47% wiskoza i 6% nylon. Więc myślę, że jest nawet, nawet. Zaraz Wam podam cenę. Rozmiar M, cena 67 zł. Już Wam pokazuję. Dobrze, to co? Wskakuję i Wam pokazuję, jak przepięknie na mnie leży. O, zobaczcie, jak wygląda obłędnie właśnie ta sukienka. I nałożyłam ją, wiecie co, na spodnie, to jakaś nitka. Powiem Wam, że nawet jakbym miała tylko zwykłe rajstopy, albo nawet jeżeli zostałabym w takich spodniach czy leginsach, też przepięknie by to wyglądało. Na razie schowałam włosy, ale jakbym nawet wzięła normalnie tutaj, wiecie, ten golf i wyłożyła włosy, też będzie wyglądała obłędnie, przepięknie. I co mi się też właśnie podoba, to to, że są znacznie dłuższe rękawy, czyli coś, co ja bardzo lubię w takich sweterkowych, bawełnianych rzeczach. No moim zdaniem jest rewelacja. Nie żałuję żadnej złotówki, którą wydałam właśnie na tą sukienkę. Rozporek też nie jest za duży, więc nawet do pracy spokojnie też będę mogła coś takiego sobie wziąć, założyć na tą marynarkę. Tak jak powiedziałam, czy jakaś szpilka, czy nawet wysokie kozaki, będzie wyglądało obłędnie. Nie wiem, co Wy na ten temat sądzicie. Dajcie mi też znak, czy Wy w ogóle takie rzeczy lubicie, bo wiem, że są osoby, które mają bardzo duży problem, jeżeli chodzi o golfy. Nie mogą mieć tutaj nic pod szyją. Ja kocham, zawsze lubiłam. Dla mnie, powiem Wam szczerze, to jest chyba jedyna taka część garderoby, jeżeli chodzi o ubrania, którą uwielbiam i mogę nosić latem, zimą, wiosną, jesienią. Nie ma dla mnie to żadnego znaczenia. Tak prezentuje się sukienka, nad którą, powiem Wam szczerze, czaiłam się i nie miałam wątpliwości, kiedy ją brałam i za nią płaciłam. To jest coś pięknego, moim zdaniem. Kolor też idealny akurat dla brunetki, więc tak. Już prawie dobrnęliśmy do końca. Pozostała mi jedna, jedyna bluzka, która była też na wyprzedaży, ale to już jest H&M i ona jest też przepiękna. Bardzo mnie, wiecie co, urzekło wykończenie tego kołnierzyka. Przepiękne. To samo, zobaczcie, ten sam motyw mamy tutaj na rękawach. No, czyż to nie wygląda uroczo i pięknie? To są niby takie detale, ale powiem Wam szczerze, ja naprawdę na takie rzeczy zwracam uwagę. Jak możecie zobaczyć, cena 60, prawie 1 zł.
I to jest rozmiar M. Zaraz Wam powiem, jaki jest skład tego. A i co też mi się właśnie podoba, to to, że tutaj są guziki chowane pod taką jakby stójeczką, czy zakładką, nie wiem jak to nazwać. Z tyłu tak klasycznie też takie tutaj wykończenie. I poczekajcie, już Wam powiem, jeżeli chodzi o skład. No niestety, skład jest niepowalający, dlatego że mamy 100% poliester, ale powiem Wam, że poliester poliestrowi nie jest równy, więc jakby tutaj ja też do tego się jakoś bardzo nie przywiązuję, ale koszula, bluzka jest po prostu przepiękna. To co, wskakuję i Wam się w niej pokazuję. No i biała koszula, na którą też czekałam, ona jest troszkę tutaj przybrudzona, więc ja będę musiała ją naprawdę porządnie wyprać. Piękna. Te rękawy, zobaczcie, ja muszę Wam to pokazać z bliska. Spójrzcie, jak one pięknie wyglądają. Dla mnie to jest, no, dla mnie to jest po prostu elegancja. Ja tutaj nic nie mogę dodać, nic ująć, bo to jest coś, co mnie urzeka. To są niby takie drobiazgi, ale powiem Wam, że naprawdę one robią robotę. No i ten śliczny kołnierzyk. Czy ja muszę coś więcej mówić? Bo Wam pokazuję, jak wygląda z tyłu. Mniej więcej, o, tak. No zwykła, prosta, wiecie, koszulowa. Cudownie. No i fajnie, fajnie też to, zobaczcie. Tu niby nic, bo ona jest prosta, ale zobaczcie, jak włożę rękę do kieszeni, to zobaczcie, jak to wykończenie, jak też robi pięknie robotę. Patrzę w podgląd, bo boję się, że za chwileczkę mi padnie bateria, ale mimo wszystko mam nadzieję, że zdążę jeszcze Wam nagrać tą resztkę, tą końcówkę. No, więc ja uważam, że ta koszula jest przecudowna. I nie wiem, czy ją dorwiecie jeszcze w H&M, ale jeśli tak, to ja na waszym miejscu brałabym, bo naprawdę jest cudowna. I to jest ten materiał, który się nie gniecie, więc ja nienawidzę prasować, więc to jest dla mnie idealne rozwiązanie i alternatywa. I tak, moi drodzy, dobrnęliśmy do końca. Dajcie mi koniecznie znak, czy Wy też coś ostatnio na takich wyprzedażach ubraniowych upolowaliście. Być może u mnie są miłośniczki, miłośnicy TK Maxa. To dajcie koniecznie znak, gdzie najczęściej robicie zakupy. Czy to jest Warszawa, czy to jest jakieś inne miasto. Dawajcie namiary na centra handlowe, w których tak naprawdę, które najczęściej odwiedzacie, w których znajduje się TkMaxx. Ja powiem Wam szczerze, cieszę się z tych zakupów, zaraz wszystko wrzucam do prania, chcę już to używać. Dużo tego nie było, ale powiem Wam, że naprawdę zrobiłam taką porządną selekcję w sklepach i nie brałam wszystkiego, bo naprawdę tam były jeszcze piękne sukienki, były spodnie, t-shirty, ale stwierdziłam, że na razie tego wszystkiego mam potąd. Muszę przede wszystkim tą moją garderobę wzbogacić, jeżeli chodzi o taką klasykę. No ten golfik, sukienka to był taki wyjątek od reguły, ale powiem Wam, że urzekło mnie po prostu, urzekła mnie struktura, kolor, no i potrzebowałam takiego czegoś ciepłego, żebym mogła sobie rzeczywiście kiedyś tam założyć, czy nawet do pracy założyć pod to jakąś białą koszulę, wywinąć kołnierz i na to właśnie ta sukienka, no przepięknie będzie to wyglądało. Długie kozaki. Jeszcze mamy taką, wiecie, porę, gdzie możemy właśnie takie rzeczy wykorzystywać. Dobrze, moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, czekam na Wasze komentarze, oczywiście piszcie na dole. Ja wszystkie czytam, na wszystkie odpowiadam, to samo jest z mailami. Czasem mam obsuwę, ale mam nadzieję, że wybaczacie mi to, bo prędzej czy później i tak dostajecie ode mnie odpowiedź. Dobrze, kochani, dziękuję Wam ślicznie, przytulam Was, no i co? Do następnego. Ciao!